Autor Ola Suchońska. Czyta Julia Marek. Jak cię widzą, tak cię piszą. Każdego dnia spotykamy różne osoby, każdego dnia je oceniamy. Wystarczą sekundy, aby przyporządkować kogoś do jakiejś kategorii. Zdecydować, czy jest godny zaufania, czy raczej nie. Szybka ocena. Łudzimy się, że wcale tak nie jest, że wcale nie przykładamy tak wielkiej wagi do tego, co zewnętrzne. Szukamy dla siebie usprawiedliwienia. Tylko dlaczego, pomimo przekonania, że wygląd to nie wszystko, oceniamy po pozorach? Kompleks? Ponad połowa społeczeństwa nie jest zadowolona z tego, jak wygląda. Współczesny człowiek jest bombardowany radami i wskazówkami, jak lepiej się prezentować, co zrobić, aby podobać się innym. Próbujemy dostosować się do społeczeństwa, aby ocena była pozytywna. Dotyczy to przede wszystkim osób młodszych, które są bardziej podatne na presję otoczenia. Wizerunek idealnej kobiety, perfekcyjnego mężczyzny serwowany przez media często powoduje spadek poczucia własnej wartości. To efekt kontrastu. Gdy widzimy ideał, nagle okazuje się, że mamy nadwagę, niezbyt gładką cerę i krzywy nos. Okazuje się, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, że mamy kompleksy. Niestety innym również nie szczędzimy ocen. Stereotyp, a może ocena dotyczy nie tyle wyglądu, ile stereotypu. W głowie mamy zakodowane wzorce różnych osób. Osoba, którą mamy obdarzyć zaufaniem, nie może mieć irokeza na głowie albo być łysym facetem w dresie. Mamy pewne kryteria, które zostały stworzone przez media, otoczenie innych ludzi. Stereotyp nie zna wyjątku. Jeśli mamy jakiś obraz, to dotyczy on wszystkich. Wszyscy, którzy się nie uśmiechają, są smutni. Wszyscy, którzy noszą dredy, są dziwakami. Wszyscy, którzy ubierają się na czarno, są w żałobie albo należą do sekty. Ulegamy stereotypom, są silniejsze od nas. W pewnym momencie okazuje się, że towarzyszą nam każdego dnia i stają się wiernymi kompanami w każdym spotkaniu z drugim człowiekiem. Efekt pierwszeństwa? Efekt aureoli? Efekt pierwszeństwa jest inaczej nazywany błędem pierwszego rzutu oka. Informacja, która dociera do nas wcześniej, ma większy wpływ na tworzenie ogólnego wrażenia niż informacja otrzymana później. Tłumaczy to fakt szybkiego wyrabiania sobie opinii o drugiej osobie na podstawie wyglądu. Kolejne sytuacje z nią związane widziane są przez pryzmat pierwszego wrażenia. Jest także efekt aureoli, polegający na przypisywaniu cech na podstawie wyglądu. To, co ładne, uznajemy za wartościowe, to, co brzydkie, za gorsze. Czujemy określoną aurę ludzi. Piękne to dobre. Od małego pokazuje się nam, że to, co piękne, jest dobre. W bajkach pozytywne postacie mają piękny wygląd, a jeśli są jednocześnie brzydkie i dobre, to tylko przez rzucone zaklęcie. W języku polskim słowa dobry i ładny są uważane za bliskoznaczne, tak samo jak brzydki i zły. Kiedy oglądamy ładne przedmioty, rodzi się w nas przyjemne uczucie, które charakteryzujemy jako pewnego rodzaju dobro. Często nieświadomie łączymy dobro z pięknem, co przekłada się na relacje międzyludzkie i postrzeganie drugiego człowieka. Wygląd a charakter? Przeprowadzono pewien eksperyment. Nauczycieli proszono o ocenę zachowania dziecka przedstawionego na zdjęciu. Dostarczono im krótki opis bójki, którą malec miał sprowokować. Niektórym nauczycielom wręczono zdjęcie ładnego, innym brzydkiego dziecka. W pierwszym przypadku nauczyciele byli przekonani, że bójka zdarzyła się jednorazowo. Byli też gotowi przyjąć takiego ucznia do swojej klasy. Na widok brzydszego dziecka oceniali, że ma złe cechy charakteru. Sądzili także, że zachowanie to powtórzy się w przyszłości i będzie miało negatywne skutki. Nauczyciele, pomimo wiedzy pedagogicznej, ulegli stereotypom i pochopnie ocenili sytuację. Więc jakie my mamy szanse? Pomoc zależna od wyglądu? Wyobraź sobie, że idziesz ulicą i widzisz dwóch mężczyzn, którzy są prawdopodobnie nieprzytomni. Jeden jest schludny i ubrany w garnitur, drugi brudny, a jego ubranie podarte. Do kogo najpierw podejdziesz? Organizacja UNICEF przeprowadziła pewien eksperyment w Gruzji. Sześcioletnią Annę zostawiono na środku ulicy. Miała udawać, że się zgubiła. Ludzie podchodzili i ofiarowywali pomoc. Kiedy Anna została przebrana w brudne ubrania i ucharakteryzowana tak, że sprawiała wrażenie zaniedbanej, nikt nie zareagował. Ludzie omijali ją szerokim łukiem, a gdy scenkę odegrano w restauracji, prosili obsługę, aby zabrała dziecko. Mimo że chodziło o tę samą osobę w tej samej sytuacji, reagowano różnie. Wygląd dziewczynki miał wpływ na to, czy udzielono jej pomocy. Co teraz? Wszystkie wymienione wyżej przykłady pokazują, jak duże znaczenie ma wygląd w życiu codziennym, z jaką łatwością przychodzi nam oceniać inne osoby przez pryzmat ich ubioru i urody. Niestety często nie mamy pełnego wpływu na naszą reakcję, pomimo doświadczenia i przekonania, że wcale nie oceniamy ludzi. Nie zmienimy tego z dnia na dzień. Trzeba się tego nauczyć, jak wszystkiego innego, więc następnym razem, kiedy się z kimś zetkniesz, pamiętaj, że przede wszystkim to człowiek. Nie blondynka, nie umieśniony facet, nie bezdomny, nie dresiarz, nie pani w długiej sukni, nie chłopak z dredami, tylko prawdziwy człowiek.